Cześć moi drodzy. Najpierw wyjaśnię zamysł dzisiejszego materiału, bo może być trochę nieoczywisty. Chciałem nagrać i nagram pewnie KŚ wyjaśnia o mięsie in vitro, takim hodowanym w laboratorium, ale wcześniej chciałem zrobić materiał, który jest bardzo na czasie, czyli mąka z robaków, coś o czym mówią i mówiły media, bowiem 24 stycznia Unia Europejska zezwoliła na to, żeby do produktów spożywczych, tu mam ich pełną listę, wieloziarniste bułki, paluszki chlebowe, krakersy, batony zbożowe, suche mieszanki do wypieków, ciastka, suche produkty makaronowe, sosy, przetwory, dania warzywne, pizze
Borsuki, kuny, jenoty, wilki i rysie.
i cała masa innych produktów. Może być do nich dodawana w tym momencie mąka, na przykład ze świerszczy. I wiele osób jest oburzona tym faktem, że jak to robaki w naszym jedzeniu, Unia Europejska, oczywiście wszyscy oszaleli. I temat tego poruszymy dzisiaj, bo powiemy trochę o technologii żywienia, powiemy też trochę o tym, jak się to wyrabia, ale najpierw chciałbym wytłumaczyć, dlaczego te produkty znajdują się przede mną. Ja zrobię łyka, tutaj poleci intro i wracamy do materiału. Pyszne robaki. I nie, to nie jest przejęzyczenie. We wszystkich produktach, które tutaj widzicie przede mną, we wszystkich, które mają czerwony kolor, znajduje się koszenila, barwnik nazywany E120. Na etykiecie odnajdziecie taką informację. E120, koszenila, jest barwnikiem, który pochodzi właśnie ze sproszkowanych robaków, ze sproszkowanych czerwców kaktusowych. To takie małe robaczki, które mają czerwony kolor i ludzie stwierdzili, że fajnie byłoby ten czerwony kolor sobie zaadaptować na przykład tutaj, na przykład gdzieś tutaj i tutaj. Więc po pierwsze, jeżeli uważacie, że jedzenie sproszkowanych robaków jest niedobre, to zrewidujcie to, czy przez ostatnie 30 lat nie jedliście czerwonych słodyczy, lodów, jogurtów albo jakiegoś tatara, bo nawet takie mięsa są barwione specjalnie na czerwono po to, żeby wyglądały apetycznie, barwione robakami. Ale przejdźmy do samej mąki ze świerszczy. Co to w zasadzie jest mąka ze świerszczy? Mąka jest przecież produktem zbożowym, natomiast tutaj mamy świerszcze. Dokładnie mówi się o tym proszek ze świerszczy, proszek z robaków po prostu. Po angielsku jest to cricket powder, a nie cricket flour, więc tutaj kwestia nazewnictwa może być myląca, natomiast zasada jest podobna. Możemy ten produkt dodawać do innych produktów jako substytut mąki, ale jednocześnie, jako że jest to produkt odzwierzęcy, substytut mięsa. Widać to doskonale, że jest to substytut mięsa, kiedy porównamy sobie na tabelki wartości odżywcze standardowej mąki pszennej i wartości odżywcze mąki ze świerszczy. I na przykład mąka ze świerszcza ma ponad 400 kalorii, od 10 do 20 gramów tłuszczu i tylko pół grama węglowodanów przy aż 70 gramach białka. W zasadzie jak mięso. Natomiast mąka pszenna to 340 kalorii, gram tłuszczu, ponad 70 gramów węglowodanów i zaledwie 11 gramów białka. Czyli jedząc mąkę ze świerszcza, jemy bardziej mięso niż mąkę i warto o tym pamiętać.
Że tej mąki nie będzie teraz nagle we wszystkich bułkach, kajzerkach za 20 groszy, to mogę wam obiecać już teraz, bowiem kilogram takiej mąki kosztuje w tym momencie około 200 zł, więc to nie jest tak, że pewnego dnia wejdziecie do sklepu i nagle wszystkie bułki będą z robaków i będziecie jedli robaki przymusowo, nie wiedząc o tym i Unia Europejska was po prostu do tego zmusiła. Nie, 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 to jeszcze nie nastąpi. Natomiast jest to dobry moment do tego, żeby wyjaśnić, jak taką mąkę się w ogóle tworzy. Powstaje ona z liofilizowanych świerszczy, hodowanych w takich plastikowych zbiornikach ułożonych jeden na drugim, więc oszczędzamy dużo miejsca, co ma ogromne znaczenie dla środowiska. Po to w ogóle sięgamy po świerszcze, bo ich hodowla jest znacznie tańsza i znacznie mniej wpływa negatywnie na środowisko niż na przykład hodowla krów czy też świń. I tak więc po odpowiednio długim karmieniu takiego świerszcza, kiedy wyrasta on już na dorosłego osobnika, następuje proces liofilizacji, czyli no, jest to trochę okrutne wobec zwierząt, ale takiego zwierzaka się wysusza w procesie zwanym liofilizacją, który polega na tym, że najpierw robaczek ten jest zamrażany, cała woda w jego organizmie zamienia się w lód, a następnie w procesie sublimacji przy bardzo niskim ciśnieniu zbliżonym do próżni ten lód jest usuwany, gdyż w tym procesie przechodzi on ze stanu stałego w stan gazowy z pominięciem w ogóle stanu ciekłego. I tak pozostaje nam same suche, chciałoby się powiedzieć, mięsko, a mięsko, pancerzyk i tak dalej. Następnie jest to wypiekane, gniecione i tworzy się z tego taka właśnie mączka, taki proszek, który, jak mówią osoby jedzące taką mąkę, ma trochę posmak orzechów. I po co nam ta mąka? Już po trochu powiedziałem. Jest ona świetnym dodatkiem energetycznym, świetnym dodatkiem białkowym do różnych produktów. Może być stosowana w krajach na przykład trzeciego świata, tam gdzie nie ma tak dużego dostępu do mięsa, bowiem hodowla jest znacznie prostsza, wymaga mniejszego wkładu energetycznego, mniej paszy dla takich świerszczy. Można ją dosypywać do innych produktów, zwiększając ich wartości kaloryczne, energetyczne, a jeżeli dbamy o środowisko, no to dzięki takim świerszczom zużywamy mniej CO2. Ja was do tego nie zmuszam, Unia Europejska was do tego nie zmusza, nie musicie tego robić, ale no cóż, takiego robaczka możecie sobie zjeść. Wasze zdrowie, dzięki, że byliście ze mną, następnego razu, cześć.